Dobrze, moi kochani, i lecimy z następnym filmikiem, z odcinkiem 8. Wiadomość od twojego ex, wróć do mnie. Wiem, że popełniłem błąd, chcę to naprawić. Zobaczymy, czy rzeczywiście wasz ex chce to naprawić. Teraz zobaczymy. Oj, wyleciałaś, to chodź. I teraz tak. <coughs> Przepraszam. Rzeczywiście, moje panie, że on chce to naprawić. Za wszelką cenę chce to naprawić i bardzo chce, żebyś wróciła do niego. Bardzo chce.
Ja bym powiedziała, że on się z tym nawet męczy. Bardzo chce tego waszego powrotu. Wie, że zrobił źle, wie, że popełnił ten błąd i ze szczerego serca chce to wszystko naprawić. Tylko teraz pytanie, czy ty tego chcesz? Czy wy chcecie tego? Dziewczyny, kobietki, czy wy tego chcecie? Bo jeżeli nie chcecie wracać, no to wiadomo, no, nic na siłę, tylko że tutaj naprawdę on tego żałuje. Chce być z wami, chce po prostu to naprawić, tak? Ale przecież nie musicie jakby tej relacji, tego związku budować, ale chociaż żebyście może, no nie wiem, byli przyjaciółmi dobrymi, może tylko tyle, jeżeli nie chcecie być ze sobą. Ale po prostu za tamto, co się stało, chcę was przeprosić i chcę to naprawić, żeby... A może po prostu zacznijcie od rozmowy, no. To nie musi być na pstryknięcie palcem, że od razu wszystko. Bo tu ogólnie widzę, wyszło jakieś zamieszanie, jakieś coś było. I tu, jeśli po prostu spotkacie się, porozmawiacie, może być zmiana, możecie mieć, chociażby był ten kontakt między wami telefoniczny, ale coś będzie. Bo teraz na tą chwilę to jest, mówię, takie, nie ma w ogóle kontaktu między wami. Po prostu, moi kochani, no dajcie sobie jakąś szansę, dajcie chociażby taką szansę, żeby chociaż mieć ten kontakt telefoniczny, no chyba, że Chyba że definitywnie no nie chcecie kobietki mieć z nim kontaktu, no to już jest wasza decyzja. Ale wie, że źle zrobił, to na pewno. I chce to naprawić. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanie. Powiem Wam tak. Moje zdanie jest takie, każdy zasługuje na drugą szansę, ale też właśnie jest dobrze, jeżeli ta osoba przyzna, że narozrabiała, coś źle zrobiła. Jeżeli się przyznaje, no to właśnie też jest jakiś ten plus, tak? Przemyślał sprawę, wie, że źle zrobił. Czy na przykład nieraz w rodzinie ktoś coś namiesza tam na ten i później najlepiej jest, wiecie, zwalić na tą drugą osobę. Na koniec sobie ładnie rączki umyć, pięknie, ładnie. Pewnie, że nie. Tak, a kogoś oczernić, tak jest najłatwiej, ale jeżeli ta osoba, mówię, nabroi, namiesza i się przyzna chociaż do tego, że źle zrobiła, no to plus dla tej osoby. To już wtedy widać, że w jakiś sposób się tam stara i chce przeprosić i tak dalej. Dobrze, moi kochani, to tyle. No i co? Do następnego filmiku.